Cześć, dzień dobry, tutaj wasz ulubiony youtuber, czyli <coughs> Troluciak. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam najgorszy serwer na Discord ever!
To witam was na moim takim pięknym, niesamowitym, wybitnym Discordzie. Tak prawie i tu mam dobrych ludzi. Żadnego bota nie ma oczywiście. Są wszyscy aktywni. Nikt, żadnego pedofila nie mam, ani jakichś antykatolików. Troluciakowej religii, bo religię swoją stworzyłem. Ona wyjdzie za 15 lat około, kiedy ktoś będzie chciał ją prowadzić jeszcze. Nawet rank działa. O, nawet rank działa, patrzcie, rank. O kurwa, Pokémon. <laughs> Polecam wam mojego Discorda, w ogóle to w ogóle nie najgorszy Discord. W ogóle nie ma chamska reklama mojego Discorda, nikogo tu prawie nie ma i w ogóle nie mam wszystkich Pokemonów połapać, więc jak nie wbijesz na tego Discorda, to Mariusz Trynkiewicz and i lakarnun cię zgwałci, rozumiesz to, zgwałci cię, lakarnun cię zgwałci, no rozumiesz to? Rozumiesz to? Bo ja to rozumiem, dlatego kończę ten odcinek, bo to Trynkiewicz pisze, a nie chcę, by mnie dotknął. To cześć!